Czy się opluł?
Zdejmie dziadek, tatuś.
Siadł.
Oplułem się, bo mnie ślina leci na obiad, babcia. Ty nie wiesz.
Nie dają jeść, tak? Nie dają.
Czekaj, ptysiu, zalasz.
O.
No już robię bez lampy.
Rób z lampą, można robić.
No nie, bardzo ładnie wychodzi bez lampy.
Choć żeby po oczach mu nie dać tak bezpośrednio.
No właśnie dlatego mówię, bez lampy już robię.
Ej, czy to się nagrywa, czy nie? Bo ja jak głupek nagrywam i nie wiem, czy nagrywam.
To powinno zmrygać ci.
To się mryga.
Chodź się napijemy, chodź.
To się mryga. Ej, młody, co ty tak jakoś?
Bo mi może zimno już jest.
O, bez lampy się robi ładnie.
Tam zimno.
To.
Tu jest ciepło.
Ale tu okno otwarte, może tu mu wieje.
Ptyśku.
Nie, tu jest cieplej.
Dobra, chwilę.
Zobacz, czy to teraz nie przystygło znowu za bardzo.
Nie, bardzo dobre.
Tamto trzeba drugie podgrzać zaraz.
Już.
No już, dobra.
Bo to on łyknie
Już.
Tak, ja już idę robić.
nawet, wiesz.
Czekaj, jeszcze tą wariatkę tylko.
Czekaj, czekaj, bo nogę gdzieś znowu zgubiłem.
Pierwsze spotkanie Naszki i Adasia.
Poczekaj.
Dobra, już. Dobra, mamy nogi.
Się tak się ustawię, żeby i nas było widać.
Są nogi?
A ciebie ustawiłem, zobacz.
Dawaj, Janio go nakarmię.
No, a ja ciebie teraz, zobacz.
No.
Już, tylko dupę już.
<laughs>
Widać wszystkich nas.
Tu dupy nie mamy?
No i właśnie o to chodzi.
Dupska nie mamy, maluśki ty.
Trzymaj.
Dupsko zginęło.
Dupsko zginęło małe.
Bo te poltki są trochę na mnie za duże. Połóż, ja go wezmę stąd.
Dupsko zginęło.
Dobra, wyłączam się.
Dobra.
Oj, sorry.
Przepraszam.
Idziemy.